Ja bardzo bym chciał, żebyśmy wygrali. Przyznam się szczerze, jeszcze nie wiem, jaka jest piosenka. Muszę, bo tak jestem pochłonięty ostatnio tańcem, że trochę ten świat muzyczny, jestem do tyłu, ale będę kibicował. SMS-a niestety nie wiem. Chyba, że... Kiedy jest?
Teraz we wtorek.
Będę w samolocie chyba. Jeżeli wyląduję i to będzie wtedy, to wysyłam SMS-a, bo lecę do Francji, więc może z Francji mi się uda zagłosować. No, bardzo bym chciał. No, ostatnio oglądałem tę powtórkę z 94 roku. No, chciałbym, żebyśmy znowu tak dumnie, że oto nasza drużyna, no kibicuję bardzo Lunie, ściskam i mam nadzieję, że rozwali system na Eurowizji.
Czyli ty nie miałeś jeszcze okazji się zapoznać z jej piosenką albo w ogóle z jej osobowością właśnie Luny?
Jeszcze niestety nie, jeszcze niestety nie. Widziałem chyba jakieś zdjęcie kostiumu, w którym jest w którym będzie śpiewała i wydał mi się taki szałowy, taki trochę jak była ta piosenka, ten style z Akademii Pana Kleksa Meluzyna, że z tymi ramionami i tak dalej, więc jest tak trochę 80sowo. Super, a super. A z piosenką obiecuję się zapoznać. Głosy, rodzinę za granicą zmuszę do tego, żeby zagłosowali. Także słuchajcie, jeżeli oglądacie z Niemiec, z Francji, z Hiszpanii,
Głosujcie.
yes!
Roksana zapowiedziała, że jeśli wygra Taniec z Gwiazdami, to weźmie udział w polskich preselekcjach.
Bardzo dobrze. No ja myślę, no ja myślę.
No i co? Nie wygrała i co teraz?
No ja myślę, no musi, no musi, no mam nadzieję, że to zrobi, no jest wybitna, wybitnie śpiewa, jeszcze ostatnio widziałem koncert Disneya, na którym miałem okazję być, no to mnie jakby powaliła swoją wrażliwością.
Musi wziąć.
Tańczy, potrafi wszystko, ona i po prostu ma w sobie ogniste pasodoble i zwiewny walc i to jest niesamowite. I przede wszystkim jestem pełny podziwu dla jej wrażliwości w tym wieku, w sensie jak ona się będzie tak rozwijać, no to będzie mieć super gwiazdę europejską, światową, no więc.